Witam Was niezwykle serdecznie w ósmym już odcinku Zagrajmy w Assassin's Creed. Dokonałem kilku pewnych zmian i zrobiłem parę testów, żeby poprawić troszkę jakość mojego dźwięku i dźwięku z gry. Mam nadzieję, że teraz jest lepiej. No i mam problem z synchronizacją. Jeżeli ktoś wie, jak go rozwiązać, to bardzo proszę o jakieś wskazówki. I mam nadzieję, że teraz właśnie mnie w tym momencie dobrze słychać w trakcie tego, w tej walki, w trakcie, kiedy jest w grze o wiele głośniej. Jeżeli mnie teraz dobrze słychać, to znaczy, że koniec, że już nie będzie tych problemów po prostu. I właśnie dźwięk w Windowsie nie ma związku. A, jeszcze jeden. Dobra, już pięciu, jak widzicie, uwolniliśmy, ale dzisiaj będziemy robić misje fabularne. A jeszcze tego pana sobie zabijemy. Dobrze, pójdziemy pierw na tą kradzież kieszonkową, chociaż nie wiem dalej, jak się wykonuje tą kradzież kieszonkową. Jeżeli nie zrobię tej misji za pierwszym razem, to zobaczę na necie, jak się wykonuje tę kradzież kieszonkową. Naprawdę zapomniałem. Chyba zaznacza się F przeciwnika. Ale co potem? Jak widać... Aha, już wiem, jaka to jest kradzież kieszonkowa.
Tylko o parę miedziaków.
Znam to trochę misji na pamięć, także...
Nie rozumiecie? Jestem biedna, panie, potrzebuję pieniędzy.
Jeden.
Potrzebuję pieniędzy, panie, jestem biedna, chora i głodna.
Drugi. Chodź tu. I będzie trzeci. Tak, jest trzeci. O, tam jest jeszcze jeden. Zajdziemy go od tyłu. O! Bardzo fajnie mi się udało go zabić. Jeszcze jeden. Ale ich się tu namnożyło. Strasznie dużo ich tu jest. To już nie jest tak proste jak ten pierwszy akt, jak pierwszy blok pamięci. Jak się mam tam dostać? Wiem, że tu będzie jakaś dziura, albo coś takiego, albo mi się wydaje. O, jest dziura. Tak. No zeskocz. Bardzo ładnie. Zeskocz. Zeskocz. I zeskocz. Bardzo ładnie. Dobrze, i właśnie o! Ci goście.
No, co tam masz?
Nico. Człowiek nie miał żadnych pieniędzy, tylko jakąś tubę. W środku był tylko jakiś papier z tymi bazgrołami.
To nie bazgroły, tylko pismo, litery.
Po co kto wsadza pismo do tuby? Mi to wygląda na marnowanie tuby.
To na pewno ważne. Daj, rzucę na to okiem.
Tak jak pomogłeś ostatnio. Nie dam ci tego ukraść.
Aleś ty mądry. Dobra, radź se sam.
I teraz pójdziemy po tego pana.
Straże! Ten człowiek to złodziej!
Aha, no to już wiem, jak wykonać kradzież kieszonkową. Tylko trochę mi to nie wyszło. Oj, pojawił się znowu. <coughs> Przepraszam za to.
Kto mógłby zrobić coś takiego? Lepiej natychmiast od...
No i znowu.
Masz czelność okradać starca? Straże, powstrzymajcie go!
Znowu mi się nie udało. Teraz powinien być? Nie ma jeszcze go. Oho.
Myślisz, że mnie zgubisz?
No dobra, chodźcie. Zabiję was szybko. Bezboleśnie. Znaczy będzie bardzo bolało, ale zaraz po tym umrzecie, także. No widzicie, już się nas boją. No i znowu robimy tę misję. Dobrze. Teraz powinno się udać. Brawo.
No dobra, gdzie jesteś?
No, ci strażnicy zobaczyli tego zabitego. Trzeba będzie uciec. Wspomnienie z... O, zakończyłem dochodzenie, także nawet nie trzeba robić tej kolejnej misji.
Mam to, czego ci trzeba, na pewno. No zobacz, czy nie mam racji.
Nie wiem, dlaczego oni tak na mnie czerwono patrzą, że tak powiem.
Asasyn! Zabić go!
Ktoś powinien to powstrzymać.
O kurde. Aż taki zły status już tu mam w tym mieście? A, ja też uciekam, bo asasyn tu jest. Słyszał strażnik, że tu jest asasyn? O, tak zabija. Ups, przepraszam. Ja tylko pokazałem, jak zabija asasyn. Nie wiem, dlaczego mają do mnie pretensje. Temu też pokażę. O, wiesz, jak zabija asasyn? Tak. No, znowu. Ach. Niestety.
Wycofują się na południe!
Zanosząc błagania do Saladyna, by ten ich ocalił, lecz
Niestety. Dobrze, zrobimy dzisiaj tą misję. I rozpoczniemy kolejny rozdział w kolejnym odcinku. Kolejny rozdział, kolejny blok pamięci. Bo tak tu się to fachowo nazywa. Pewnie tutaj zaraz ktoś będzie, zacznie nas gonić. A, nie goni. Jest biuro asasynów. Hop, hop, hop. Chodzimy i wysłuchamy cutscenki.
Altairze, jak idą poszukiwania Garniera?
Wiem, gdzie i jak uderzyć.
Zatem podziel się wiedzą.
No, ustaw się jakoś ładnie.
Mieszka i pracuje w zakonnym szpitalu na północny zachód stąd. Chodzą słuchy o okropnościach, jakie mają miejsce w szpitalnych murach. Wygląda na to, że nasz doktor lubi eksperymentować na niewinnych mieszczanach. Większość porwano i sprowadzono z Jerozolimy.
Sprytnie. Wykradając ludzi z innego miasta, nie wzbudza podejrzeń na miejscu. Ale wracając do rzeczy, jaki masz plan?
Garnier przeważnie przesiaduje w swych komnatach w szpitalu, choć od czasu do czasu wychodzi zbadać pacjentów.
Widzicie, jak ładnie sobie przykucał asasyn? Teraz zobaczycie znowu.
Uderzę i wyjdzie na
O, teraz.
Widzę, że to przemyślałeś. Możesz odejść.
Ja zrobię krótkie cięcie, bo mam
Pozbądź się tej skazy z Akki, Altairze.
problemy z synchronizacją.
Może w ten sposób usuniesz też swoją. Możesz tu odpocząć, dopóki nie będziesz gotów do misji.
Dobrze, zaraz zrobimy krótkie cięcie, żeby troszkę synchronizacja była lepsza. Bo zapewne jest teraz fatalna. Nie wiem, dlaczego tak jest. Dobrze, zrobiłem. Zrobiłem to króciutkie cięcie. No dobrze, idziemy na Garniera. Garnier dzisiaj zginie, ale bardzo fajna będzie ta scenka. Zresztą zobaczycie za chwilę. Nie, mnie tu nie było. Hop. Hop. Hop, hop. Prawie.
Nie rozumiem, co próbuje osiągnąć.
Ja próbuję zabić Garniera. Będziesz mi jeszcze dziękować za to, kobieto. A teraz narzekasz oczywiście. Zawsze każdy narzeka przed wykonaniem czegoś, jakiegoś zadania. O, bardzo ładnie, Altairze. Dobrze, będziemy musieli wejść teraz na to, właśnie o, na tą wieżę, żeby dostać się do tego Garniera.
Dziwne.
Będziemy musieli chyba się dostać do niego z góry, tak? I potem będziemy musieli uciekać, będzie multum tutaj straży. Ale na początku trzeba się dostać tam. Dobrze. Hop, hop, hop. O, i tamtędy wejdziemy.
Umieram z głodu, potrzebuję paru groszy na jedzenie.
Czy naprawdę ma powód, żeby tak pędzić?
Dobrze, tu jest jakiś pan. Mamy ukryte ostrze. Żeby on tutaj nie szedł. Ach, nie możemy teraz zobaczyć. Dobrze. Gdzie jest ten pan? Bawi się ze mną w berka?
Proszę panie, macie trochę pieniędzy?
Ojojoj.
Nie, nie rozumiecie. Jestem biedna, panie, potrzebuję pieniędzy.
Czego on się tak dziwnie ustawia? On zaraz tu pójdzie.
Moja rodzina choruje, nie wspomożecie mnie paroma monetami.
Ojojojojoj. Nie ma mnie. No nie! Wziąłem ten krótki sztylet zamiast... No przynajmniej nie będzie cierpiał, no. Chciał, żeby mu pomóc. Ja tylko tak mogłem pomóc, także...
Nie ma wstępu! Precz!
No przecież mnie tu nie ma. Dobrze.
Nie powinno cię tu
No nie powinno, no ale jestem, przepraszam. Naprawdę przepraszam. Dobrze, załatwimy to szybko, nie chce mi się bawić z cichym podchodzeniem do nich.
To kto? Kto to zrobił?
Ale oni są ślepi, ojejku. AI w tej grze jest naprawdę kiepskie, jak widzicie zresztą sami. Po prostu to, co teraz zrobili ci goście, to jest masakra. Masakra. Króciutkie cięcie, żeby synchronizacja była lepsza. Kolejny. I kolejny ginie. No popatrzcie, jak to łatwo idzie. Nie spodziewałem się, że aż tak łatwo to pójdzie. Tutaj ktoś będzie? Oni się będą 5 minut zastanawiali, czy jestem ich wrogiem. Może przyjacielem jestem. Co, będziesz chodził tak jak ja? Ach, pójdę w drugą. Nie widzi tych rąk. Nie widzisz tych rąk, gościu. Hop. Hop. Ach, ten nas przechytrzył.
Zginiesz. Oj, przepraszam. Proszę pana. Proszę pana. Nie chcę przyjąć przeprosin nawet. To jest chamstwo. Chamstwo, chamstwo. O, tutaj już nie ma żadnego pana. Szkoda. Synchronizujemy sobie tą okolicę. I idziemy do Garniera. Garnier. Garnier. Może jakiś szampon nam sprzeda. To go wtedy nie zabije. Jak sprzeda nam szampon, to go nie zabije. Obiecuję wam to. Muszę teraz tam zejść. Ała.
Nie!
O!
Pomocy!
Popatrzcie na tą cutscenkę.
Pomocy! Proszę! Musisz mi pomóc!
Oglądajcie tą cutscenkę.
Nadchodzi!
Dość, dziecko. Kazałem ci odzyskać pacjenta, nie zabić go. Spokojnie. Wszystko będzie dobrze.
Nie!
Daj rękę.
Nie! Nie dotykaj mnie! Nigdy więcej!
Odrzuć ten strach, jeśli mam ci pomóc.
Pomóc? Tak jak pomogłeś innym? Zabrałeś ich duszę. Widziałem to. Ale nie moją. Nie! Mojej nie zabierzesz!
Weź się w garść. Sądzisz, że sprawia mi to przyjemność? Myślisz, ale nie zadaję ci ból? Nie pozostawiasz mi wyboru.
Każdemu przychylnemu słowu towarzyszy uderzenie. To kłamstwa i podstępy. Nie zadowoli się niczym, póki wszyscy mu nie ulegną.
Nie powinieneś był tego robić. Odstaw go do jego pokoju. Wrócę, gdy zadbam o innych.
Nie zdołacie mnie tu zatrzymać. Znowu ucieknę.
Nie, nie uciekniesz. Łamcie mu nogi. Obie.
O, popatrzcie na to.
Tak mi przykro, dziecko.
Ała.
Nie macie nic lepszego do roboty?
Tak się właśnie to kończy, a my teraz...
Ej, wyglądasz znajomo.
Nie, nie, nie. Ja tylko tędy przechodzę.
Musimy się zbliżyć do Garniera.
To ty!
Jakie to uczucie być znowu sam?
Nie wiem, jak ci się to udało.
Zapewniam cię, to nie było łatwe.
Ach, niech ten gościu stąd idzie.
W początku bardzo się opierałeś, jak wielu innych, ale już po wszystkim. Najgorsze jest za tobą.
Zawdzięczam ci życie.
No dlaczego on tam stoi? Następny przyszedł.
Dziękuję za uwolnienie.
Dziękuję za to, że mi pozwoliłeś.
I ginie Garnier. O, udało się. Udało się, chociaż przeszkadzali nam.
A, teraz odpocznę, tak? Wzywa mnie bezkresny sen. Lecz zanim zamknę oczy, muszę wiedzieć jedno. Co stanie się z mymi dziećmi?
Masz na myśli ludzi, których poddałeś swoim okrutnym eksperymentom? Wypuszczę ich, by mogli wrócić do swych domów.
Domów? Jakich domów? Rynsztoków? Samtuzów? Więzień, z których ich wyciągnęliśmy?
Porwałeś tych ludzi wbrew ich woli.
Tak, wbrew tym strzępkom woli, jakie im pozostały. Naprawdę jesteś tak naiwny? Czy zaspokajasz każdą dziecięcą zachciankę? Co zrobisz, gdy dziecko powie, ale chce się bawić ogniem, ojcze? Pozwolisz mu? A, wtedy byłbyś odpowiedzialny za jego rany.
To nie dzieci, lecz mężczyźni i kobiety w sile wieku.
Być może ciałem, lecz nie umysłem. Te właśnie uszkodzenia próbowałem naprawić. Przyznaję, że brak artefaktu, który nam ukradłeś, przyhamował postępy prac. Są jednak zioła, mikstury i ekstrakty. Moi strażnicy są tego dowodem. Byli szaleni, nim znalazłem ich i uwolniłem z okowów ich własnych umysłów. A po mojej śmierci znowu staną się szaleńcami.
Naprawdę uważasz, że im pomagałeś?
Nie uważam tak. Ja to wiem.
No właśnie, i kolejny wyznaczony przez Al-Mualima, który mówi, że robił wszystko dla dobra. Trzeba uciec, trzeba uciec. Och, źle poszedłem. Źle poszedłem. O, tutaj mam uciec, tutaj mam uciec. Uciekać, uciekać, uciekać. Uciekać, uciekać, uciekać. Uciekać. Może tam mi się uda schować? Szybko, szybko, Altairze.
Ach. Jest, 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 no, chowaj się. Uff. Udało mi się. Udało mi się zabić Garniera i uciec. I uciec z miejsca zdarzenia. Garnier, jak widzimy, niby pomagał ludziom. Przynajmniej tak sam on powiedział. Kto mnie widział teraz? Jestem ciekaw. Ach, znowu. Znowu mnie znaleźli. Jak widzicie, teraz wszyscy chcą nas zabić. W całym mieście musimy szybko udać się do biura asasynów, by powiedzieć o naszym sukcesie. Dobrze, spróbuję jakoś się teraz przekraść. Ach. Spadłem. Dobrze. Dobrze, dobrze, musimy iść do tego biura asasynów. Jak widzicie, to nie jest takie Dobrze, teraz już się powinno udać. Mamy 40 metrów do naszego biura asasynów. Już je widać. Ach, nie weszliśmy. Co ty robisz, asasynie? Jeszcze zniszczyliśmy sobie... O, tutaj mamy, tutaj mamy. Uff. Dobrze, że się udało. Teraz muszę ich zgubić. Dobrze, udało się. Jesteśmy przy biurze asasynów. No i zakończymy już niedługo nasz odcinek. 8. odcinek, w którym zabiliśmy drugiego
Jakieś wieści, Altairze?
z 9.
Garnier nie żyje.
W takim razie powinieneś wrócić do Masjafu z wieściami o twym sukcesie.
Jest coś jeszcze.
Mów zatem, czy może chcesz, bym czytał w twoich myślach?
No, ustaw się ładnie.
Jak sądzisz, czego chciał od tych ludzi? Po co ich przetrzymywał i poddawał takim eksperymentom?
Nie pytać jest twym zadaniem, lecz działać, Altairze. Nie ma znaczenia, co zrobił, ani dlaczego. Ważne, że nie żyje.
Jednak Garnier wydawał się wierzyć, że pomaga tym ludziom.
Czy to właśnie widziałeś?
Nie. Widziałem miejsce, gdzie zamiast leczyć, zadawano ból.
Dlaczego więc o tym rozmawiamy?
Ja nie wiem. Zapomnij, że o tym mówiłem.
Już to zrobiłem.
Przewijanie pamięci do późniejszego wydarzenia.
No i dobrze. Teraz będziemy mogli udać się do Masjafu. Wróć do Al-Mualima. I przewijamy do Masjafu. Teraz porozmawiamy sobie z Al-Mualimem. Odzyskamy też kolejny stopień asasyna.
Jeśli strażnicy cię wykryją, spróbuj uciec z ich pola widzenia i schować się. Pozostań w ukryciu, dopóki znów nie staniesz.
Masz dla mnie jakieś wieści, Altairze?
Garnier de Naplouse nie żyje.
Doskonale. Naprawdę nie mogło być lepiej.
A jednak...
O co chodzi?
Ten lekarz upierał się, że jego praca była szlachetna. I przypominam sobie, że ci, którzy mieli być jego jeńcami, zdawali się okazywać mu wdzięczność. Nie wszyscy, ale dość wielu, bym zaczął się zastanawiać, jak udało mu się zmienić wrogów w przyjaciół.
Przywódcy znają sposoby, by zyskać posłuszeństwo. To czyni z nich przywódców. Kiedy słowa zawodzą, uciekają się do pieniędzy. Kiedy i to nie wystarcza, mają w zanadrzu bardziej nikczemne środki, łapówki, groźby i inne oszustwa. Istnieją rośliny, Altairze, zioła z dalekich krain, pod wpływem których człowiek może odejść od zmysłów. Rozkosze, które dają, są tak wielkie, że łatwo stać się nawet ich niewolnikiem.
Sądzisz więc, że tych ludzi nakarmiono jakimś środkiem? Otruto?
Tak, jeśli naprawdę było tak, jak mówisz.
Zioła to dziwna metoda sprawowania kontroli.
Nasi wrogowie oskarżali mnie o to samo.
Obietnica raju.
Myślą, że to ogród pełen kobiet i cielesnych uciech, że was odurzam jak Garnier swoich ludzi i kuszę jego obietnicą.
Nie wiedzą, jaka jest prawda.
I tak musi zostać.
Ale gdyby znali prawdę, że pragniemy tylko pokoju,
Wówczas nie budzilibyśmy strachu i nie mielibyśmy nad nimi władzy. Idź. Czas, byś wrócił do pracy. Zwracam ci kolejny stopień i kolejny element wyposażenia. Porozmawiamy ponownie, gdy padnie kolejna ofiara.
Dobrze, kolejne elementy wyposażenia i kolejny poziom zyskaliśmy. I co zyskaliśmy? Pewnie noże do rzucania. Zgadłem? Tak, noże do rzucania. I nowa zdolność odepchnięcie. Odepchnięcie, o, to jest coś takiego. Tak, tak, sprint. A, nie mogę tego? Przycisk pierwszy i shift. Nie wiem, coś źle tutaj powiedziałem teraz. Dobrze, także to jest koniec naszego 8. odcinka Zagrajmy w Assassin's Creed. Komentujcie, komentujcie, jeszcze raz komentujcie. Powrócimy z Assassinem, z Diablo 3. I już niedługo spodziewajcie się odcinka z Fallouta New Vegas oraz Grand Theft Auto 3. Na razie.